W tym wideo pokażę Ci, jak zrobić taką prostą, dekoracyjną, świąteczną gwiazdkę. Bardzo łatwa, jeżeli, zwłaszcza jeżeli znasz takie podstawowe sploty szydełkowe. Żeby ją wykonać, ja używam szydełka dziewiątki, zwykłego pięciomilimetrowego sznurka. Zaczynam od takiego udawanego słupka, czyli trzy oczka łańcuszka. <laughs> Następnie pracuję już zwykłymi słupkami, czyli jeden i drugi. A następnie taki blok trzech słupków oddzielam pięcioma oczkami łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A następnie to samo, czyli trzy słupki. Jeden, drugi i trzeci. I kolejne pięć oczek łańcuszka. I znowu ten sam blok, czyli znowu słupki. Trzy słupki. Jeden, drugi i trzeci. I znowu pięć oczek łańcuszka. I znowu trzy słupki. Takich bloków trzy, pięć, trzy, pięć, trzy, pięć należy wykonać pięć. Tak jak i zazwyczaj gwiazdki mają pięć ramion. O, to powtórzę, bo się poplątało. Czyli u mnie są już cztery gotowe, więc właściwie pracuję nad ostatnim takim blokiem, czyli trzy, trzy słupki. O, jeden, drugi i trzeci. I zostało nam tylko ostatnie pięć słupków, pięć oczek i właściwie możemy zamknąć naszą pracę w ostatnim słupku. Wykonuję oczko ścisłe i właściwie gwiazdka będzie już gotowa. Jedno, co możemy na końcu zrobić, to zostawić taką większą pętelkę, która posłuży nam jako zawieszka dla naszej gwiazdki. Ściągamy Magic Ring do końca, zawiązujemy końcówki sznurka, właściwie początek i koniec sznurka. Możemy oczywiście niepotrzebne końcówki jeszcze sobie dociąć, żeby nam tutaj nie przeszkadzały.
I nadajemy naszej pracy pożądany kształt. Oczywiście możemy takie rzeczy krochmalić, ale gruby bawełniany sznurek jest zazwyczaj tak sztywny, że nie ma najmniejszej potrzeby. I nasza gwiazdka gotowa do zawieszenia.